Cześć, ja mam na imię Mateusz, a ze mną jest...
Dietetyk Beata Pluta.
Jesteśmy w Łobżenicy, a to są pytania i odpowiedzi owocowe. Zaczynamy.
Oczywiście soki stuprocentowe zawierają wiele witamin, również z grupy C, szczególnie sok jabłkowy, czy przez dodatek też owoców maliny możemy tutaj zwiększyć odporność u naszego dziecka. Także warto podać ten soczek w okresie jesienno-zimowym naszym dzieciom, gdy nie są też dostępne świeże owoce, tak?
Istnie, istnieją takie mity, że soki, które są poddawane lekkiej pasteryzacji, tracą te cenne minerały, witaminy, jak na przykład witaminę C.
Mhm.
Ile jest w tym prawdy?
Mhm. Jest to mit, ponieważ dopiero witaminę C traci się w temperaturze stu stopni, a sok tutaj, tak jak Rubi Juice naturalny, jest tylko podgrzewany do osiemdziesięciu, także nie traci na wartości.
Czyli jeżeli dobrze rozumiem, taki sok przetłoczony, odpowiednio spakowany, który ma datę ważności dwanaście miesięcy, to jest idealny sposób na naturalne witaminy dostępne przez cały rok.
Tak, zgadza się. Jeszcze te owoce są jakby robione, z nich jest sok, gdzie one są dojrzałe, pełne słońca i mają wiele wartości, a teraz kupując nawet taką malinę, gdzie to jest i nie z Polski, i nie wiadomo jak hodowane, nie ma ona tylu składników odżywczych, co w sezonie.
Rekomendowałaby Pani właśnie naturalne soki jako sposób uzupełnienia codziennej diety o witaminy, które, no powiedzmy wprost, blokują albo inaczej, uodparniają nas na niektóre skutki, szczególnie wirusów?
Myślę, że spokojnie mogę polecić naturalne soki jako suplementację witaminową.
Dziękujemy za uwagę. Jeśli podobają Wam się nasze filmy, polubcie nas na Facebooku, na Instagramie. Zapraszamy również do zakupów, dane kontaktowe poniżej.